Kolejna gloksynia Tigrina Red. Kwiat z prawej strony już przekwitać zaczyna, a ten z lewej rozkwitł dwa dni temu. Wszystkim gloksyniom należy bulwkę zasuszyć na zimę, tak jak bulwy begonii. I wczesną wiosną, powiedzmy w marcu, wsadzamy płytko do doniczek, przysypując ziemią, wgłębieniem ku górze. Problem miałam, gdy pierwszy raz kupiłam gloksynię. Nie wiedziałam, jak posadzić. I było wykopywanie, wyjmowanie z donicy i ponowne sadzenie. Też już powinna być doniczka większa. Ale tak jak mówię, jeszcze miesiąc i zacznie się zasuszanie bulwy. Można pozostawić w tej donicy, ale co świeża ziemia, to świeża. To tak jak z kannami na przykład. Wykopujemy lub zostawiamy w donicach, jeżeli mamy posadzone w donicach. Tigrina Red. I też pierwszy raz zakwitła mi. A za rok postaram się, żeby kwitnienie było bardziej obfite. No i żeby tak się nie wyciągała łodyga. Tylko muszę dodać, że mszyca również bardzo zaatakowała prawie wszystkie rośliny w tej oranżerii mojej. A tam w głębi begonia koralowa. Ale to już nieważne. To na razie miłego dnia. Życzę.